Start.
Sakrament chorych. Zło na świecie rozpoczęło się od grzechu pierwszych ludzi. Jednym ze skutków są choroby i cierpienia. Pan Jezus zstąpił do ludzi, by zwyciężać zło we wszystkich jego postaciach. I tak między innymi przywracał zdrowie chorym, równocześnie odpuszczając im grzechy. Łukasz 5, 17, 25. Ostatecznie pokonał cierpienie i śmierć, umierając za nas na Kalwarii i zmartwychwstając. I chociaż ze swoim ziemskim ciałem wstąpił do Ojca, do nieba, to jednak pozostał z nami do końca świata w swoim Kościele i w sakramentach świętych. A dla ciężko chorych członków swojego Kościoła ustanowił sakrament namaszczenia chorych. Nauczył tego apostołów, a święty Jakub to potwierdza. Cytuję. Choruje ktoś między wami? Niech wezwie kapłanów Kościoła, niechaj się nad nim modlą, namaszczając go olejem w imię Pańskie. A modlitwa pełna wiary ocali chorego i podźwignie go Pan, a jeśli by był w grzechach, zostaną mu odpuszczone. Koniec cytatu. Jakub 5, 14, 15. W języku łacińskim sakrament ten nosił nazwę extrema unctio, co się tłumaczy ostatnie namaszczenie. Dostrzeżono jednak, że takie określenie przyczynia się do niechętnego przyjmowania tego sakramentu, bo określało jak gdyby koniec życia człowieka. Tymczasem to określenie oznaczało ostatnie serii namaszczeń, jakie są udzielane w Kościele. Na przykład namaszczenia ołtarzy, kościołów, ścian, a dla człowieka Człowiek może w życiu przyjąć kilka namaszczeń, pierwsze przy Chrzcie Świętym, drugie przy bierzmowaniu, trzecie w kapłaństwie i czwarte, ostatnie z możliwych dla ludzi, tak zwane namaszczenie chorych. Nazwano po prostu jako czwarte, jako ostatnie w chorobie. Dzisiaj, by doprowadzić do zmiany mentalności, zarówno ze strony kapłanów, jak i wiernych, by wierni nie bali się, by ich ten sakrament nie straszył, przyjęto nazwę sakrament chorych. Sakrament ten powinien przyjąć człowiek, który jest poważnie chory, który na przykład uległ poważnemu wypadkowi, przy nagłym pogorszeniu zdrowia, gdy już dłuższy czas nie może korzystać z życia religijnego w parafii, albo gdy staje się coraz bardziej niedołężny. Jeżeli sam nie wyraża takiego pragnienia, to na otoczeniu chorego spoczywa odpowiedzialność za jego przygotowanie do takiej chęci i zgody. Od tego też moim zdaniem zależeć powinno w wypadku śmierci, zależeć powinna forma pogrzebu. I tutaj zacytuję wypowiedź kapłana, który był proboszczem i kapelanem w szpitalu. Cytuję. Proponowałem moim parafianom comiesięczne spotkania w ich mieszkaniach. Niestety, także i wtedy nie wszyscy chorzy, kalecy i starzy parafianie wypowiadali swoje tak. Wśród tych, którzy odmówili, był pewien starszy już człowiek, który od 20 lat spędzał swe dni na inwalidzkim wózku, nie opuszczając nigdy mieszkania. Ja jeszcze wyzdrowieję, jeszcze sam przyjdę do kościółka, mówił przy każdym spotkaniu. Niestety nie przyszedł ani nie przyjechał. Pewnego wieczoru w kancelarii zgłosił się jego syn, prosząc o katolicki pogrzeb. Dlaczego pan nie wezwał kapłana przed śmiercią taty? Spytałem nie bez żalu i zdziwienia. Proszę księdza proboszcza, odpowiedział mężczyzna, nikt się z nas nie spodziewał, że tato tak szybko umrze, tak dobrze się czuł.
Ile miał lat? Spytałem na wszelki wypadek, choć w kartotece roku urodzenia był wpisany wyjątkowo wyraźnie. 86, odpowiedział syn zmarłego. No tak, pomyślałem, rzeczywiście trudno się było spodziewać w tym przypadku tak nagłej śmierci. Wszak wszyscy w dniu urodzin życzymy sobie 100 lat. Jemu zatem zostało jeszcze 14. Dalej ten ksiądz mówi tak. A czy w szpitalach docieranie Jezusa do cierpiących wygląda lepiej? Jako kapelan obsługiwałem jeden z mniejszych wtedy szpitali wrocławskich, liczący 150 łóżek. Mój rekord rozdanych komunii świętych, a chodziliśmy do tego szpitala 4 razy w tygodniu i oczywiście na każde wezwanie chorych, wynosił 35. A reszta? Czy ci odmawiający przyjęcia sakramentów to byli ludzie niewierzący? Ale skądże znowu? Oto ich wypowiedzi w jednej z sal męskich na propozycję skorzystania z Komunii Świętej, spowiedzi czy sakramentu chorych. Niech się ksiądz odsunie, bo mi ksiądz zasłania telewizor, akurat leci dziennik telewizyjny, a ja muszę być na bieżąco. Albo proszę księdza, mnie dopiero tutaj przyjęli, ja się jeszcze nie orientuję, może kiedyś. Albo właśnie dostałem zastrzyk i siedzenie mnie boli. Albo a ja, proszę księdza, to już jutro wychodzę, więc nie potrzeba. A jeszcze kolejny, a ja się nie mam z czego spowiadać i 25 lat nie byłem u spowiedzi. Takie były odpowiedzi. Rodzina w tym czasie, jeśli w ogóle jest i o swoim chorującym krewniaku pamięta, załatwia sprawy z lekarzami, ukrywa prawdę, znosi banany i wmawia choremu: nie martw się, wszystko będzie dobrze. Zaś dochodzi do rozmowy na temat ewentualnego sprowadzenia choremu księdza, wpada w panikę, bo chory, gdy zobaczy księdza, mógłby się wystraszyć, że umrze. Ba, zdarzyło mi się usłyszeć nawet taką propozycję. Niech ksiądz przyjdzie ubrany tylko na cywila. Pana Jezusa włoży do kieszeni, a męża tak jakoś zagada, by się w ogóle nie zorientował, o co chodzi, i w pewnym momencie niech mu ksiądz włoży ten opłatek do buzi.
Cytuję księdza, Aleksandra Radeckiego, który to napisał w Salwatorze. Zatem, gdy zachodzi uzasadnione przewidywanie o ciężkim stanie chorego, o ile nie jest wyraźnym ateistą, sądzę, że należy wezwać kapłana, informując go o możliwej reakcji chorego, a kapłan przychodzący z Jezusem, sądzę, poradzi sobie. Trzeba tylko więcej modlitwy, zawierzenia Bogu i prośby do patrona tego chorego i jego anioła stróża. Przypomnę,